Witam, kochani, na kanale Gastro Freaks. Dziś przygotuję dla Was koktajl o nazwie Old Cuban. Jest to ulubiony koktajl naszego ambasadora Pawła Wojciechowskiego, mistrza świata w skoku o tyczce, który jest naszym przyjacielem i ambasadorem równowagi. Old Cuban. Do przyrządzenia Old Cubana potrzebny będzie nam rum, sok z cytryny, syrop cukrowy. Zaczynamy jak zawsze od chłodzenia szkła. Przygotowujemy shaker i wlewamy wszystkie składniki, o których już wspomniałem, czyli sok z cytryny 20 ml, syrop cukrowy 20 ml. Podaję wszystkie składniki i dokładne ilości, żebyście mogli sobie przyrządzić w domu. Biały rum 40 ml. I teraz bardzo ważne, potrzebujemy kilka liści mięty, żeby nam ładnie pachniały. Zawsze pamiętamy o klapsie dla mięty. Zamykamy shaker i potrząsamy. Op. Zawartość przelewamy do, przynajmniej ja tak podaję, do takiej małej karafki. O, piękny zielony kolor nadała nam mięta. I uzupełniamy bąbelkami. Już tu chłopacy przyszli, czają się, żeby dostać koktajl pewnie. O. I w ten sposób podajemy u nas w lokalach Old Cuban. Zapraszamy. Kochani, dajcie znać w komentarzach, jak Wam smakowało i czy Wam wyszło. Opis koktajlu i receptura jest tutaj poniżej. Czekamy na informacje, bądźcie na bieżąco.